Siemanko widzowie, z tej strony Piotr, a w tym odcinku oczywiście kontynuujemy naszą przygodę Zagrajmy w Astro Bota. W tym odcinku zaczniemy sobie tym levelem, potem przejdziemy sobie te dwa. Na koniec tego odcinka zmierzymy się z pierwszym bossem. I to będzie wszystko, jeżeli nie dojdzie nam w tym świecie już nic. No ale dobra, zaczynamy. Życzę miłego oglądania. Puzzle? Dobra, mamy to. Okej, zaczęliśmy ciekawie. Dobra, no to co, jedziemy. Okej, <laughs> mamy jakiegoś goryla. Albo małpę, nie wiem. No dobra, no to lecimy. I mamy małpich przeciwników, po prostu świetnie, no. E, dobra, to tutaj chyba już wszystko. E, tych przeciwników znamy z pierwszej serii. O, i mamy pierwszego bota. Fajnie. Dobra. Jedziemy dalej. E, dobra, nie, tu już więcej nic nie ma. Dawaj, dawaj, dobra, mamy to. O, i jest kolejny bot. Fajnie, fajnie. Dobra, tutaj już nic nie ma. Mamy jakiś magnes. Tam trzeba to rzucić. Dobra. Spoko. No dobra. Fajna muzyczka w ogóle. Dobra. Lecimy dalej. Mamy jakąś skrzyneczkę. I mamy jakiegoś pieska. Tak, to jest taka inna zdolność. Taka rakietowa, można powiedzieć. O, piłki fajnie. Dobra. E, dobra. No tutaj. No dobra. Będzie trzeba się jakoś tam na górę dostać. A ja właśnie tak średnio wiem jak. A nie, dobra, <laughs> jednak, jednak nieważne. Ale na razie tutaj zobaczmy, bo tutaj jest coś jeszcze chyba jest. Dobra. Mamy puzzla. Okej. Fajnie.
Dobra. I teraz tutaj. A, tam, dobra, okej, mamy kolejnego bota. E, okej. I to już chyba tutaj wszystko z tego co widzę. Ta. Ta, chyba ta. Chyba że tam będziemy musieli jeszcze coś... Będziemy musieli trafić piłką i... I coś za to dostaniemy. A, tylko pieniądze, dobra. No to możemy lecieć dalej. Tak. Okej. Ale bym spadł. Dobra. Kolejny, bo... Aha, dobra, zabier. No dawaj. I syk. Już czterech. Dobra, tu mamy coś, ale tutaj jeszcze coś jest. O właśnie. Zobaczmy. A. Coś takiego. Okej. Kilka monet. Spoko. Dobra. Tam coś było jeszcze? E, nie, raczej chyba nic nie pominąłem jeszcze. No i git, dobra. No. Dobra. Okej, teraz tutaj. Okej, coś takiego. Tam widzę coś jest. O właśnie. Okej. Spoko. Kurczę. Jeszcze raz. Bo to trzeba właśnie tak jakby podlać. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Potem na, na to wskoczyć i teraz udało się. Okej. Mamy to. Dobra. Nie mam pojęcia, z jakiej to może być gry. Szczerze powiem. Dobra, teraz tutaj. A, fajnie, nie? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, no to jedziemy.
Tutaj jeszcze coś chyba, a nie jednak. O, o jest coś. A tak jest coś. Okej. Jak widzę, tutaj już chyba nic nie ma więcej, no to możemy lecieć dalej. W porządku. Dobra. Mamy bota, fajnie. Już przedostatni, jak widać. Okej, to chyba tutaj wszystko. Czyli lecimy dalej. Oczywiście. O, ajajaj. Jeszcze raz. I teraz. Dobra, mamy to. Okej. Tam będzie ostatni bot, widzę. Musiałem się rozej- rozejrzeć. Mamy jakiś nowy rodzaj przeciwników. To są chyba króliki. Ta, to są króliki, no. Kurczę! Jeszcze raz. Nie. Dobra. E, teraz, no. Dobra. Okej. Też nie mam pojęcia, co to jest za postać. Dobra, lecimy dalej. Tutaj widzę coś na dole jest jeszcze. Zobaczymy. O, jest. Dobra, puzzle. I można lecieć oczywiście dalej. Ja już mam wszystko, czyli można po prostu lecieć do mety. Szybko, dawaj. Jest, zdążyłem. I cyk. Okej. O, dobra, czyli pierwszy etap z dzisiejszego odcinka mamy już skończony. E, jeszcze będą trzy. Właśnie. Jeżeli nic nowego się oczywiście nie pojawi. O właśnie, tu jest ten boss, tu jest ten boss. Ale najpierw zrobimy sobie te dwa poboczne levele. Takie pewnie krótsze będą, yy, na których znajduje się tylko jeden bot. Okej.
O, dawaj go, dawaj go. A, to wszystko? Szybko poszło. I mamy jakiegoś Karate Kida. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra, yy, a może, a może to jest Karate Kid? Nie wiem. Dobra. Szybko poszło, taka szybsza mapa. I jest jeszcze jedna szybsza mapa. Lecimy. Co to ma być? Pokaż. Okej. Dobra. Czyli mamy po prostu doturdać się do mety, że tak powiem. Tak, doturdać, no. Okay. Dawaj, shortcut, let's go. Teraz uwaga. Dobra, mamy to. Jeszcze raz. E, to, to tak zawsze jest, spe-, specjalnie. Jakbyście grali, chcieli przechodzić, to nie, nie zdziw się, że, się, że tak będzie. Po prostu tak musi być. Okej. Dobra, no to koniec z pobocznymi levelami. Lecimy do bossa! Pierwszego w tej grze. Rozbij zamek. Mamy już trzydzieści botów. No tak naprawdę trzysta dwadzieścia siedem, bo jak na razie jeszcze nic twórcy nowego nie dodali, ale dobra. Jedziemy. Teraz taka zagadka dla was. Pamiętacie goryla, albo nie zagadka, to taka po-, podpowiedź. Pamiętacie goryla z pierwszego levela, który dzisiaj przechodziliśmy? Tak, on będzie naszym bossem. Oczywiście taka sama umiejętność, jaka właśnie była w tym pierwszym levelu, czyli pies. Dobra, teraz uwaga. I cyk, i mamy trampolinkę. Tak, tu jest tylko jeden bot do zdobycia. Dobra. Mamy naszego King Konga. Lecimy.
Dobra, dobra. Szybko, szybko. Okej. Okay. Było blisko, no. Dolecę, dolecę. Okej. I ostatni, dawaj, dawaj. Szybko, szybko. Dobra, mamy to. I jedziemy. Okej. Cyk. Dawaj go, szybko. Cyk. Dobra. I teraz... A, dobra, oko. Ale ma oko czerwone. Dobra. Okej. I cyk. Dobra. I drugie oko. Dobrze. I teraz mu będziemy zęby niszczyć. Dobra. O właśnie. I jeszcze raz. I cyk. Dawaj go, ostatni. Ostatnie dociągnięcie. I boss pokonany. Super. Nie mam pojęcia, gdzie on w sumie spadł. No dobra. Hmm, banany? Interesujące. Okej. No, czyli następny level będzie obejmował właśnie tą grę. Nie mam pojęcia zielonego, jak, jak ona się nazywała. Zapomniałem. No, ale dobra. Lecimy.
Dokładnie. Małpie wygłupy. Dokładnie. Dobra. Czy jeszcze coś tu mamy? Dobra, zrobimy to sobie jeszcze. Jest ostatni level w tym odcinku. Dobra? Czyli lecimy. Po prostu trzeba ich zniszczyć i tyle. Dosłownie kilkusekundowy poziom. A tu mamy jakiegoś bazowca z baseballu pewnie. Zobacz. Tak. Okej. I cyk. Szybki level. Oczywiście. No dobra. Oto co? Tyle w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. W następnym odcinku zaczniemy sobie tą planszą i przejdziemy do już drugiego świata. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Był z wami Piotr. No i do zobaczenia w przyszłych filmikach. Cześć!